Zwyciężyli przez krew baranka i przez słowa swojego świadectwa prawdziwe historie, prawdziwych ludzi, którzy spotkali Jezusa. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Chrześcijanin. Naprawdę serdecznie, bo bardzo cieszę się, że słuchacie nas. Bardzo cieszę się z każdych wiadomości zwrotnych i zachęcam, żebyście pisali albo na adres radia, albo na stronę Jan Piotr na Facebooku. Dzisiaj gościem audycji, gościem radia jest Katarzyna Wiśniewska. Cześć Kasiu. Cześć Janku. Jak poznałaś Boga? Kto ci o nim opowiedział? Co cię doprowadziło do miejsca, w którym chciałaś słuchać o Bogu? Że Bóg jest osobą, którą warto poznać, której warto się poddać. Kto pierwszy mówił mi o Bogu? Słuchajcie, to była moja mama. Moja mama Jadwiga która nawróciła się, zaczęła chodzić do wspólnoty, zaczęła poznawać Boga, Bóg ją bardzo dotykał, poruszał się w jej życiu. Ja miałam wtedy mniej więcej 16 lat, jak moja mama zaczęła poznawać Boga, zaczęła mówić mi o Nim, bardzo namawiała mnie, żebym poszła do wspólnoty, żebym, e, żebym poszła na spotkanie, no niestety ja nie byłam chętna, słuchajcie, sceptycznie bardzo do tego podchodziłam, Ech. no i taka byłam mocno oporna. Mama mnie namawiała, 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 przyprowadzała ludzi do domu, Przeprowadzała ludzi na grupki, poznawała mnie, bardzo chciała, żebym słuchała tego, co mają do powiedzenia, poznała mnie z pewnym misjonarzem, który dzielił się, dzielił się ze mną słowem. I tak wiecie, co dzięki temu to to słowo Boże gdzieś tam w moim sercu zaczęło pomalutku kiełkować. Rzeczywiście, o czym się bardziej otwierały, widziałam, że ci ludzie Przede wszystkim to, co dzieje się w życiu tych ludzi, jest faktycznie niesamowite. Trochę nie dowierzałam, nie byłam pewna, czy to prawda, ale jakby chciałam wiedzieć więcej. Więc pojechałam jako 17-letnia dziewczyna, słuchajcie, na wyjazd chrześcijański, na którym po raz pierwszy obserwowałam uwielbienie takie prawdziwe uwielbienie no wtedy to się po prostu z tego śmiałam i mówiłam, że ludzie robią drzewa, że tam tańczą drzewa, słuchajcie, naprawdę się wtedy z tego śmiałam. Ale mimo tego, że się z tego śmiałam wtedy, to widziałam, jak Bóg ludzi dotyka i widziałam, że jest to coś prawdziwego, tak? Że jest to coś prawdziwego, coś niesamowitego. I to był czas, kiedy z moim przyjacielem, a chrześcijaninem, który jakbym też, on mówił mi bardzo dużo o bogu, mój kolega Marcin, jestem mu za to bardzo wdzięczna, powiedział do mnie, wiesz, możesz oddać swoje życie Jezusowi, nie? Ja dużo z nim o tym rozmawiałam, rozmawiałam. To właśnie wydarzyło się na tym całym wyjeździe chrześcijańskim. I podjęłam decyzję, że tak, że chcę to zrobić, że chcę oddać swoje życie Jezusowi. Pomodliliśmy się i generalnie byłam w szoku, bo wydawało mi się, że coś spektakularnego się stanie w tej sekundzie. Nic się nie wydarzyło. <laughs> przynajmniej tak myślałam, że nic się nie wydarzyło ale rzeczywiście pomodliłam się i gdzieś tam byłam pełna nadziei i wiary, że, że, że będzie to szło do przodu no ale słuchajcie, co się okazało no okazało się, że to jest droga i że wymaga dużo ode mnie czyli, że trzeba, słuchajcie, zacząć się modlić trzeba zacząć czytać Słowo Boże że trzeba generalnie gdzieś tam odwrócić się od rzeczy, które były dla mnie taką moją codziennością no i nie było mi to po drodze Czyli była do zapłacenia cena niełatwa, 17 lat. A czy było coś, co wtedy cię gorszyło, co było przeszkodą do uwierzenia Bogu? Oj, tak, ludzie. Oj, tak, ludzie i to ludzie ze wspólnoty. I generalnie no, szatan tak bardzo mnie oszukiwał i tak bardzo mocno zwracał mi na to uwagę. Ech, wiesz, to trochę było na takiej zasadzie, że mi się wydawało, że jak ktoś idzie za Bogiem, jest wierzący, to powinien być idealny. Może nie tyle co idealny, no ale powinien robić dobrze. Tak? Powinien robić dobrze, jakby powinien działać według tego, co mówi słowo Boże. A okazywało się, że ci ludzie ze wspólnoty, z którymi ja miałam styczność, no, oni też grzeszyli. Tak, i oni też generalnie nie zawsze zachowywali się w porządku, na przykład wobec mnie, zostałam zraniona kilka razy przez takie młode osoby, i to sprawiło, że jakby nie miałam ochoty tam chodzić. Uważałam, że jest to w ogóle mega wielka hipokrezja i, i, i po prostu totalnie totalnie byłam na nie. I niestety to przez długi czas zatrzymywało moje serce przed tym, żeby iść dalej. Kiedy już oddałaś Bogu życie, to miałaś kiedyś taką myśl, że teraz inni mogą w ten sposób na Ciebie patrzeć? Że wierzysz i. Mówisz o Bogu, a co z Twoim życiem? O, ja powiem Ci, że to dopiero przeszło do mnie, jak już byłam starsza. <laughs> niestety, prawda jest taka, że na początku nie, nie widziałam siebie z tej strony. Patrzyłam na innych, bardzo ich oceniałam. Bardzo srogo ich oceniałam. No i niestety to, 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 to mnie bardzo blokowało, nie pozwalało zrobić kolejnego kroku. To jeszcze przed przerwą zapytam Cię, co się zmieniło? Powiedziałaś, że w wieku 17 lat na tym obozie chrześcijańskim podjęłaś decyzję, że chcesz iść za Jezusem. I wtedy, kiedy zrozumiałaś, że to jest pewna droga do przebycia i to dopiero początek, to co właśnie na tym początku się zmieniło? Przede wszystkim to, co się zmieniło, to to, że Bóg w ponadnaturalny sposób mnie dotknął, i poczułam się kochana. To było coś niesamowitego. Ja gdzieś tam przez długi czas zmagałam się w moim domu z, z brakiem poczucia bezpieczeństwa i z brakiem takiej, takiej akceptacji, czyli tej miłości, którą jest akceptacja. I to się zmieniło, tak? To, to rzeczywiście Bóg fenomenalnie zmienił i to czułam w bardzo ponadnaturalny sposób. No aczkolwiek niestety to było trudne, żeby tak iść za tym do przodu, w tym kierunku, w którym Bóg by chciał, żebym szła. To ciekawe. Wrócę do tego wątku po piosence, ale teraz pewne napięcie powstało, i dobrze, bądźcie z nami, za chwilkę wracamy. Słuchasz Radia Chrześcijani, ewangelicznej stacji nadającej z myślą o tobie. Wracamy do rozmowy z Kasią. Powiedziałaś, że Bóg pozwolił ci odczuć swoją miłość, poczułaś się kochana. Co to znaczy, że w kontekście tej miłości był określony kierunek, w którym Bóg chciał cię prowadzić? Wiesz, co to było tak, że ja chciałam po swojemu. Ja generalnie od dziecka byłam bardzo uparta. W moim domu było tak, że, że, że po prostu uważałam, że muszę być samodzielna, że muszę być silna, że muszę po swojemu i swoimi siłami. Więc generalnie nie umiałam prosić o wsparcie, nie prosiłam o to wsparcie i jakby zawsze chciałam swoimi siłami coś robić. Dlatego też w tym wypadku, to było trudne, bo miałam problem z zaufaniem Bogu, z zawierzeniem Mu i jakby słuchaniem tego, co mówi do mnie w tej mojej drodze, dlatego w nią nie weszłam, bo totalnie po prostu, totalnie przestraszyłam się. I wybrałam według mnie wtedy bezpieczniejszą dla mnie drogę, czyli tą, którą znałam, czyli tą, że jakby ja panuję nad tym, co się dzieje, ja dokonuję wyborów i idę w tym kierunku, w którym ja myślę, że jest dobry. No i to tak trwało, to tak trwało, i było dużo różnych nieciekawych i złych rzeczy w tym czasie w moim życiu, ale Bóg cały czas wyciągał do mnie rękę. Naprawdę, cały czas wyciągał do mnie rękę. obdarzył mnie w ogóle talentem muzycznym. Ja, ja myślałam, że będę. Myślałam, że będę jazzmenką. Myślałam, że będę grała po prostu normalnie w Nowym Jorku, w Knajpach, popijając sobie drinka i będę grała super jazz. A się okazało, że Bóg ma inną drogę dla mnie. I wyobraź sobie, że. Pokazał mi, że będę pracować z dziećmi. I to się wydarzyło na tym samym obozie, na tym samym obozie, na którym wyznałam, że Jezus jest moim panem, ponieważ tam poznałam jedną mamę, która szuka niani do, do swoich dzieci. I się okazało, że mimo tego, że ja byłam wtedy naprawdę taką powiedzmy bardzo energiczną i nie mającą doświadczenia zupełnie w tej materii wtedy osobą to zaufała mi i powierzyła mi swoje dzieci tak się zaczęła moja historia Bóg bardzo chronił mnie i bardzo pokazywał mi mimo tego że ja wtedy nie widziałam tego że to jest jego droga to teraz wiem że to tak było ponieważ posyłał mnie do kolejnej rodziny ja byłam nią zajmowałam się kolejnymi dziećmi i okazało się że to sprawia mi przyjemność okazało się że potrafię to robić to jest coś, co chcę robić i że nawet bardziej jakbym jest to czymś, co sprawia mi radość, niż muzyka. No i cały czas w to brnęłam, mimo tego, że nie wiedziałam, czy to jest Boży Plan, to cały czas to brama, to był Boży Plan. I zaczęłam pracować z dziećmi, zaczęłam pracować w przedszkolu. I było to niesamowite, bo było to bardzo wymagające ode mnie, bo naprawdę praca z dziećmi jest taka, że cały czas się zmieniasz. Mhm. Cały czas się zmieniasz, nie? Poza tym dzieci są niesamowitym barometrem, dzieci wszystko czują. Więc niczego nie udasz. Po prostu nie ma opcji. Dla mnie to w ogóle było wręcz uzdrawiające. Ta praca była dla mnie wręcz uzdrawiająca. Dzieci obdarowały mnie niesamowitą miłością, której bardzo potrzebowałam. I po prostu poczułam, że to jest to, jest to miejsce. Tylko wtedy jeszcze nie mówiłam, że to jest to miejsce, które Bóg mi dał, ale wiedziałam, że to jest to miejsce i szłam w tym kierunku. Wydaje mi się też, że uzdrawiające w również innym aspekcie, to znaczy miałaś okazję trochę tych swoich zgorszeń wyrzucić z serca i po prostu obserwować to, jak powinny wyglądać relacje, rodziny, po prostu ludzie żyjący dla Boga. Oj tak, to było bardzo fajne, naprawdę, to było bardzo fajne i właśnie oczyszczające i budujące, widząc to od środka. To jeszcze jak byłam nianią, właśnie jak zajmowałam się tymi rodzinami, tymi dziećmi, po prostu te małżeństwa, jak ja to mówię, nie waliły mnie Biblią po głowie, nie, nie oceniali mnie, nie mówili, tylko po prostu byli, byli, kochali, pokazywali i gdzieś tam to doświadczenie bycia tam było dla mnie bardzo, bardzo cenne. I rzeczywiście później przekło się w pracę w przedszkolu, która do dzisiaj jest moją pasją i naprawdę bardzo, bardzo Bogu za to dziękuję. No i historia jest fenomenalna, bo ja trafiłam do przedszkola, zaczęłam pracować w przedszkolu i rzeczywiście okazało się, że jest to coś, co kocham. I, i jeśli miałoby tego zabraknąć w moim życiu, to byłoby źle i nie chciałabym tego naprawdę w żaden sposób. No i wyobraźcie sobie, że Bóg włożył w serce mojej mamy taką myśl, że otworzy przedszkole. Moja mama po prostu naprawdę nie mając nic. Tylko i wyłącznie w wiarę w Boga, tylko i aż jakby to trzeba zaznaczyć wiarę w Boga, otworzyła przedszkole. To przedszkole do dzisiaj funkcjonuje, już teraz mamy ponad 11 lat, 11 lat jesteśmy. Można nawet podać nazwę. Nikt się chyba nie obrazi, a może skorzysta. Słuchajcie, więc tak, nazywamy się Drużyna Tygreska, mieścimy się na Usnowie. Bardzo Was serdecznie zapraszamy. Dziękuję Janek za możliwość reklamy. Naprawdę, ale jest to Boże działanie. Słuchajcie, w tym przedszkolu pracuje cała moja rodzina. Przechodziliśmy różne etapy, trudne, łatwe, brak pieniędzy, słuchajcie, brak dzieci. Teraz też nie jest łatwo, bo jest COVID, sami wiecie jak to wszystko wygląda. To miejsce naprawdę zostało słuchajcie powołane przez Boga. Moja mama miała tak wielką wiarę i, i nie poddała się w żaden sposób, w żadnym momencie, ani razu naprawdę, mimo tego, że my jako jej dzieci już po prostu baliśmy się i byliśmy w takim miejscu. I to miejsce działa dalej. Chwała Bogu za to i to jest niesamowite świadectwo wiary mojej mamy. I tego po prostu jak Bóg funkcjonuje. A teraz jeszcze będziemy mieć grupki w przedszkolu, więc w ogóle bardzo, bardzo, bardzo mocno się cieszę. Wiem, że Bóg będzie używał tego miejsca też do poruszania się między nami w naszym kościele. Amen. Też mam nadzieję, że tak będzie właśnie. Wierzę w to i jestem pewien, że Bóg będzie to błogosławił. Dziękuję ci za te opowieści, ale to nie koniec. Za chwilę po piosence wracamy do trzeciej części świadectwa. Kasia Wiśniewska jest gościem radia dzisiaj. Co wydarzyło się w Twoim życiu po nawróceniu, za co jesteś najbardziej wdzięczna Bogu? Słuchajcie, to co najbardziej, właściwie ten moment, w którym ja totalnie do końca oddałam swoje życie Jezusowi i dotknął mnie, uwierzyłam, że jest, że po prostu mnie kocha i jakby ja w moim sercu podjęłam decyzję, że nigdy więcej nie chcę innego życia, tylko po prostu chcę iść z Nim. To był moment, w którym, słuchajcie, było bardzo źle w moim życiu. Ja dość długo próbowałam żyć po swojemu, byłam w ogóle przeciwnikiem, słuchajcie, małżeństwa, nie chciałam w ogóle żyć tak, jak Bóg przykazuje. Po co mężczyźni? A no właśnie, a no właśnie. Wiesz co, mężczyźni potrzebni byli, to jest oczywiste, ale generalnie byłam przeciwnikiem małżeństwa i dalej gdzieś tam w moim sercu toczyło się jakieś zło. Poznałam mężczyznę, zakochałam się, słuchajcie, byłam przekonana, że to jest idealny, po prostu wprost idealny partner dla mnie. No nie pamiętałam wtedy o tym, że jak coś jest tak idealne, to może warto byłoby się zastanowić, czy jest prawdziwe. No i niestety się nie pomyliłam, słuchajcie, ponieważ ta relacja skończyła się dla mnie bardzo traumatycznie. Bardzo traumatycznie dlatego, że mój partner y, zaczął używać siły. Zaczął używać siły w stosunku do mnie. Doszło do pobicia dość mocnego. No i co się wydarzyło? Wydarzyło się to, że zasiał się lęk w moim sercu, że zaczęłam się bać jego, zaczęłam się bać wszystkiego. Zawaliło się całe moje życie. Po prostu zawaliło się całe moje życie. Ja generalnie myślałam, że on mnie kocha, że będziemy po prostu mieć rodzinę. Że w końcu będzie ten ktoś, kto mnie kocha, że w końcu będę dopełniona, że w ogóle będę szczęśliwa, że będzie świetnie, <grywa> okazało się, że jest inaczej i słuchajcie, właśnie wtedy, właśnie wtedy przed Bóg Właśnie wtedy przyszła łaska, właśnie wtedy przed Bóg, słuchajcie, pozwolił mi się podnieść, uwolnił mnie od lęku, naprawdę fenomenalny, ponadnaturalny sposób zadziałał. Ja przestałam się odwracać przez ramię, tak? A to, co najwspanialszego słuchajcie, mi dał, bo to jest jakby klucz całego, całego świadectwa i tego, o czym teraz mówię, to jest moja córka. Słuchajcie, mam wspaniałą córkę, to jest największe Boże Błogosławieństwo, jakie otrzymałam. Dowiedziałam się, słuchajcie, o tym, że jestem w ciąży dosłownie kilka dni po pobiciu, więc byłam już w ciąży, jak zostałam pobita. No, budziło to bardzo dużo różnych emocji, było to bardzo trudne, ale Bóg pobłogosławił to naprawdę, słuchajcie, dał mi moją córkę. Moja córka dzisiaj ma już ponad 4 lata. Różyczka jest cudowna, naprawdę kochana, już zna Boga i już generalnie dzieli się Bogiem z innymi. A to co bardzo chcę powiedzieć tym osobom, które nas słuchają, przede wszystkim tym kobietom, które nas słuchają, że jeśli miałyście podobne doświadczenia bądź macie podobne doświadczenia, napiszcie do nas. Napiszcie do mnie, ja bardzo chętnie z wami porozmawiam, bardzo chętnie pomogę. Podzielę się tym, jak Bóg mi pomógł, pomodlę się. Wiem, jak bardzo ważne w takiej sytuacji jest to, żeby porozmawiać z kimś, kto cię rozumie, bo po prostu czujesz wstyd. Czujesz wstyd, boisz się powiedzieć, boisz się co będzie później? Boisz się, że się nie podniesiesz? Ale ja wiem, jestem tego świadectwem, że Bóg naprawdę podniósł mnie. Słuchajcie, jest cudownie, naprawdę mam wspaniałą córkę, jesteśmy rodziną, mam wspólnotę, idę za Bogiem. Bóg mnie bardzo błogosławi. Można się z tego podnieść. Mogę służyć teraz innym. Mam siostrę w, w kościele, która również została uwolniona od lęku po w podobnych doświadczeniach. Więc naprawdę, słuchajcie, chwała Bogu za to, jest to możliwe. I naprawdę, jeśli jest, jest, jesteś w tym miejscu, kiedy boisz się, czy, czy, jest to Twój mąż, chłopak, nie wiem, ojciec, matka, używa przemocy wobec Ciebie? Uwierz mi, że Bóg chce Cię uwolnić i chce Cię uzdrowić i jest kochać i czeka na Ciebie, więc jeśli tylko potrzebujesz, po prostu proszę odezwij się do nas. Tak, ja zachęcam do tego. Przekażę każdą wiadomość, czy po prostu kontakt do Kasi Jan Piotr na Facebooku. A na koniec jeszcze chciałem Cię zapytać, co prowadzicie przez życie? Mam na myśli Boga, Jego Słowo. Co w Jego prowadzeniu, w Jego nauczaniu okazało się dla Ciebie najważniejsze przez te lata? To, co utkwiło Ci w sercu, to, co zmieniło konkretnie Twoje życie? Miłość. Miłość i tylko i wyłącznie miłość. I ta miłość, którą, którą właśnie dotknął mnie Bóg. Słuchajcie, całe życie czekałam, szukałam akceptacji. Miłości, poczucia, bezpieczeństwa, nigdzie nie zaznałam. tylko w Bogu. Naprawdę, tylko w Bogu. I pamiętam te momenty, kiedy, bo to był proces. Proces uzdrowienia mojego serca, mojego ciała, mojego umysłu. I naprawdę pamiętam te momenty, kiedy chodziłam na uwielbienie, modliłam się, i Bóg po prostu dotykał moich barków w fizyczny sposób. Dotykał moich barków, zdejmował ten ciężar z moich pleców i wlewał miłość w moje serce. I to są tak po prostu fenomenalne doświadczenia. Nawet jak teraz o tym myślę i mówię, to po prostu płakać mi się chce, bo to jest tak, to jest tak cudowne. Nie da się tego z niczym porównać. I myślę, że, wiesz, cytatów mogłabym milion przytoczyć, ale to o czym mówię teraz jest po prostu najważniejsze i to jest właśnie to, co mnie prowadzi. I tak właśnie chcę żyć, żyć miłością, tak? Chcę. Być świadectwem tej miłości. Tego uczę właśnie moją córkę i to staram się jakby też przekazywać moim przyjaciołom. I mam nadzieję, że, że będę dla innych ludzi świadectwem miłości, bo uważam, że jest to największa wartość i że to jest najważniejsza rzecz, którą Bóg nam przekazuje. Katarzyna Wiśniewska była dzisiaj gościem Radia. Bardzo Ci dziękuję i zapraszam do Radia Chrześcijanin na kolejny odcinek. Zapraszam na stronę janpiotr.pl, gdzie w zakładce Radio. Słowa świadectwa, są wszystkie poprzednie odcinki i myślę, że to jest bardzo dobry sposób, narzędzie do ewangelizacji. To taki punkt zaczepienia. Słuchajcie, polecajcie swoim znajomym konkretne odcinki, które mogą ich dotknąć. To jest dobry punkt wyjścia do rozmowy o Bogu, bo to są prawdziwe historie. Chcę, żeby to nie pozostawało tylko archiwum, ale było na chwałę Boga i przynosiło konkretny plan. Także taka moja wstawka na koniec. Bardzo Ci Kasia, dziękuję, do usłyszenia. Dzięki chwała Bogu, amen. Amen. Kłaniam się Jan Żółkowski. www.radiochrześcijanin.pl